Cześć! Dzisiaj chciałbym Wam pokazać, jak zrobić pająka z pianki. Ja wiem, że już kiedyś pokazywałem Wam takiego pająka, ale wtedy on był taki trochę e, mało profesjonalny. Dziś chciałbym Wam zaproponować, pokazać piankę, którą sam skonstruowałem i sam wyciąłem. Zresztą nie jest to jedyny kształt, który wycinam z pianki. Ta jest gotowa do nałożenia na haczyk i do zbudowania, bardzo szybkiego zbudowania y, pająka. Y, jest to pająk wersja druga. Jest to pająk, który polecam i ten kształt pianki polecam, ponieważ nie dość, że uzyskujemy odpowiedni kształt już od razu na starcie, nie musimy docinać, przyklejać, kombinować, tylko od razu nawijamy nić, wiążemy, dokładamy nóżki silikonowe i nasz owad właściwie już jest gotowy do użycia. To jeszcze oczywiście przyspiesza nam to pracę. Dzięki temu uzyskujemy taki kształt takiego o, pająka jak ten, więc jest to film i jest to pomysł, myślę, warty zastanowienia. Jeżeli jesteście zainteresowani, zapraszam do kontaktów. Polecam, polecam siebie, polecam film i zapraszam. Budowę muszki musimy zacząć od zamocowania pianki do haczyka. Nabijamy ją mniej więcej pół centymetra od tego przewężenia, czyli w zasadzie na środku, tutaj gdzie są te wypukłe części odwłoka. Haczyk najnormalniej w świecie no, bierzemy i nabijamy go w ten sposób, bez znaczenia, którą, która część, obie części są takie same i już mamy do haczyka przymocowany. Teraz haczyk mocujemy w imadełku i przechodzimy do dalszego budowania naszej muchy. Haczyk z pianką mamy już zamontowany do imadełka. No to teraz właściwie tylko potrzebujemy nawinąć trochę nici wiodącej i ukształtować wszystko, co jest nam potrzebne. No, oczywiście zaczynamy sobie tutaj, żeby to się nam wszystko lepiej trzymało. Oczywiście ten kształt pozwala nam na to, że nie musimy się przejmować lepieniem, kombinowaniem, sklejaniem, żeby się trzymało. Od razu mamy gotową, gotowy kształt. Teraz sobie trochę to przesuniemy, żeby nam nie przeszkadzało, nawet trochę niżej opuścimy, ponieważ proponuję, żeby ten pająk wyglądał że tak powiem, prawdziwiej, proponuję nawinąć trochę dubbingu, żeby zrobić kulkę, e, bardziej wypukły ten nasz odwłok. Dubbing akurat możecie zastosować, jaki Wam się będzie, jaki lubicie, jaki Wam będzie pasował, ponieważ to i tak będzie jak gdyby ukryte wewnątrz odwłoka, więc nie ma się co kolorem przejmować. Tak, tutaj sobie. Dobra, podjedziemy i już możemy zacząć kształtować nam nasz odwłok. Naciągamy sobie, przyciągamy bliżej, składamy na pół. Oczywiście musimy mieć nitkę bliżej łączenia. Dobra. Składamy naszego pająka, składamy te dwie części do siebie. O, przesuwamy i nawijamy pierwszy zwój, łączymy. A, trzeba sobie to ładnie przełożyć, żeby było wygodnie. Łączymy, kształtujemy właściwie tułów, czyli łączymy te dwie części, poprawimy sobie jeszcze, mocniej ściągniemy i już popatrzcie, mamy ukształtowany odwłok. Teraz nóżki. Żeby, jak wiemy, pająk ma tych nóżek osiem, więc ja proponuję takie nóżki z silikonu. Nawia-, zawiązałem tutaj takie węzełki, żeby bardziej przypominały stawy. No i wkładamy na pół, mniej więcej, żeby te stawy nam się połączyły, czyli o, powiedzmy w tym miejscu, i mocujemy sobie pierwszą nóżkę, a właściwie pierwsze dwie. O, i już mamy je przymocowane. Teraz kolejne dwie. Możemy oczywiście z tej samej strony od razu, żeby było widać. Możemy je tutaj oczywiście trochę podciągnąć do przodu i odpowiednio uformować. No i druga strona. Teraz Dobra. I kolejne dwie. Dała się muszka. Więc nie chcę być drugi raz związana. A już. Mam dwie. Kolejne. Przechodzimy pod spodem, pod pianką. O. I kształtujemy głowę. I w zasadzie nasz pająk już jest gotowy. Zawiążemy tylko, słuchajcie, możecie, żeby ta pianka się wam nie kręciła tak specjalnie. Ja już tego nie robiłem, ale zwykle sobie w ten sposób pomagam. Po prostu daję kropelkę kleju na ten dubbing i nam się wtedy pianka trzyma i nie kręci. Chociaż przy łowieniu to i tak większego znaczenia nie będzie, bo i tak na haczyku jest nabita. Ok, popatrzcie. Tak wygląda ten pająk. Tak wygląda z góry. Możemy sobie te nóżki jeszcze poprzycinać, żeby nie były takie długie. Możemy je trochę ukształtować. Jeżeli chcecie, możecie tych węzełków sobie nawiązać więcej. Możemy skrócić nóżki, możemy wydłużyć, jak Wam się żywnie podoba. O, dobra, ja poskracam troszkę jeszcze te nogi. Poprzycinam, żeby mniej więcej były równe. One w wodzie i tak się nam ułożą w różny sposób, bo przecież ta muszka będzie pracowała. No właśnie, jest muszka nasza już gotowa. Jak widzicie, tak wygląda. Zaraz Wam ją zbliżę i zobaczycie. No przynęta jest przynętą bardzo dobrą. Przynęta kleniowa najczęściej, ale właściwie wszystko się da na tę przynętę złapać i skusi się pstrąg i inne biał, i inny białoryb może się też trafić. To jest to taka przynęta uniwersalna, tym bardziej, że e, coraz bardziej e, Widzę, popularna staje się tenkara, na którą sam łowię zresztą też i, i taka przynęta jest idealna do tenkary. Tenkarę już można sobie kupić za, no powiedzmy, średnie pieniądze w zaprzyjaźnionym sklepie, czyli u Solara. Całe oprzyrządowanie do tenkary, a akurat do tenkary przynęty piankowe są bardzo, bardzo popularne i pasujące. Dziękuję Wam za dzisiejszy film. Zapraszam na kolejne.